Cześć, witajcie w kolejnym 59. odcinku przygód Henryka Rdzawego. Tak jak skończyliśmy w poprzednim epizodzie Euro, fazę grupową, tak przed nami obecnie faza pucharowa. No i jak widzimy już na ekranie, pierwszym przeciwnikiem w ćwierćfinale będzie Holandia. Nikt nie mówił, że będzie prosto, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale nie zapominajmy, że w naszej kadrze gra Henryk Rdzawy, który dosłownie strzelecko rozgromił każdą gwiazdę piłkarską obecnego sezonu. 1 lipca 2028, oczywiście najpierw musimy przesunąć kalendarz w przód, no i podjąć dość ważną decyzję dotyczącą kolejnego sezonu naszego polskiego napastnika. Na naszym ekranie szybkie przypomnienie osiągnięć RB Lipska i Henryka Rdzawego. Mamy zwycięstwo w Super Cup, mamy zwycięstwo w Bundeslidze, no i mamy zwycięstwo w Lidze Europy. Zabrakło DFB Pokal, zabrakło Pucharu Elity Azji, ale to tylko turniej przedsezonowy. No i przede wszystkim najważniejszego z trofeów, czyli trofeum Champions League. Jak widzimy, wszyscy chcą Henryka za niebanalne pieniądze. Manchester United jest gotów wypłacić tygodniowo 300 tysięcy euro, aby Polak pomógł w końcu dźwignąć się angielskiemu tytanowi z powrotem na czołówkę Premier League. Oprócz tego, nie jest to niespodzianką, RB Lipsk również chciałoby przedłużyć kontrakt ze swoim napastnikiem. Arsenal również widziałby Polaka w swoich szeregach. No i nie zapominajmy, że gdzieś wśród tych 11 drużyn, które zgłosiły się po Henryka, jest oczywiście FC Barcelona, ale jest również chiński tytan futbolu w postaci drużyny Punjab FC, który reprezentuje masakryczną ilość półgwiazdki. Leverkusen, Wolverhampton i jeszcze parę innych zespołów, ale tym razem w tej karierze, jako pierwszej ze wszystkich, które ukazały się na tym kanale, pomożemy Henrykowi w końcu sięgnąć po tytuł mistrza Champions League, bo przecież jeszcze do tej pory takiego nie uzyskał. A kto mu najbardziej w tym pomóc może? Oczywiście zespół, który pomógł mu wygrać ligę, no i tytuł Ligi Europy, czyli nie kto inny jak RB Lipsk. Dziś zatem się nie zastanawiamy, dziś zatem pozostajemy w klubie, który dał nam tyle radości, rekord strzelecki Bundesligi i miejmy nadzieję, że również ta piękna historia trwać będzie przez kolejny sezon i wpadnie jeszcze parę trofeów, których do tej pory Henryk nie zdołał uzyskać. 180 tysięcy euro to też niezła podwyżka, bowiem przypominam, że Henryk do tej pory zarabiał raptem 80 tysięcy euro, zatem dodatkowe 100 również wpadać będzie na jego konto. A skoro sprawy transferowe mamy już za sobą, czas ruszyć z powrotem na Euro 2028, bo nie zapominajmy, Polska musi tak czy owak stoczyć bój z Holandią. Henryk dostaje piłkę na skrzydle, robi 360 stopni i zagrywa do Modera. Moder rusza do przodu, jednak Zirkzee kompletnie niezainteresowany tym, że stoi przed nim zawodnik, kosi go równo z murawą i już w czwartej minucie tego meczu ogląda czerwony kartonik. Jak widzimy, Zalewski, który jest kompletnie do siebie niepodobny, postanowił zwrócić jeszcze uwagę holenderskiemu napastnikowi, ale to i tak, i tak już nic nie zmieni i w zasadzie od samego początku meczu polska reprezentacja będzie grała w przewadze jednego zawodnika po dość brutalnym faulu na polskim zawodniku. Oczywiście ten, kto oglądał mecz Niemcy-Hiszpania na Euro 24, doskonale wie, że to niekoniecznie mogłoby być odgwizdane, a tym bardziej przyznana jakakolwiek kartka, no bo nie zapominajmy, Toni Kroos zrobił niemalże podobną rzecz na zawodniku z Hiszpanii i jedyne co, to usłyszał, żeby tak więcej nie robił. Gakpo, Hakpo czy jeszcze jakiś inny Koshimazaki, bo różne wersje można było usłyszeć, zagrywa do Mejera, Mejer na lewym skrzydle, bez problemu radzi sobie z obrońcą, strzela! No i nie wiadomo jak, nie wiadomo w jaki sposób Grabara wpuszcza ten strzał. No i niestety, pomimo tego, że Polaków na boisku jest 11, a Holendrów 10, to właśnie przeciwnicy biało-czerwonych wychodzą na prowadzenie za sprawą Mejera, który w przepiękny sposób z 17 metrów pokonał Grabarę, który nie do końca wiedział, czy się rzucać, czy oglądać, czy też może zaśpiewać. Oczywiście, normalnie nikogo by to nie zdziwiło, biało-czerwoni zawsze tracą bramki, no ale przy tak grającej naszej reprezentacji na Euro 2028, no to jednak mimo wszystko wymagałoby się nieco więcej skupienia w formacji defensywnej. Oczywiście nie zapominajmy, Henryk Rdzawy wciąż jest na boisku, a dopiero rozgrzał swoje nogi. Nie jest powiedziane, że za chwilę nie odpowie z przytupem. Zalewski rusza na skrzydle, Henryk Rdzawy prosi go o podanie. Ostatecznie Nikola decyduje się na zagranie do polskiego napastnika, ten jednak nie ma wyboru, musi wycofać piłkę. Żurkowski w polu karnym oddaje strzał, jednak wprost w Szurfa. Jeszcze Moder dopada do piłki, zagrywa do Henryka, Henryk strzela! Golkiper Holandii jednak wybija piłkę na rzut rożny. Pierwsza groźna akcja biało-czerwonych po tym, kiedy w końcu podnieśli się z kolan po utracie bramki. Jeszcze za chwilę Zalewski po raz kolejny będzie mógł zagrozić bramce, dośrodkowując w pole karne. Zobaczmy, Henryk spycha przeciwników, znajduje sobie miejsce, strzela z główki, ale na tyle słabo, że golkiper bez problemu łapie piłkę w ręce, a to wróży koniec pierwszej połowy. No i niestety, pomimo przewagi jednego zawodnika, biało-czerwoni przegrywają 1-0. Teraz błąd w polu karnym rywali, Henryk przechwytuje piłkę, wybiega z pola karnego, oddaje strzał i tutaj dużo nerwowości w interwencji holenderskiego golkipera, ale mimo wszystko nadal 1-0 dla naszych rywali. Wokalista zespołu pod budą nakazuje zawodnikom zejść z boiska. Podwójna zmiana w reprezentacji Polski przed wykonaniem rzutu rożnego. Miejmy nadzieję, że to przyniesie jakikolwiek efekt, no bo głupio przegrywać z drużyną, która nie ma jednego zawodnika. Dośrodkowanie na główkę do Henryka, Henryk bardzo delikatnie i to nie sprawiło żadnego problemu bramkarzowi Holandii, a za chwilę kolejne wznowienie z rzutu rożnego. No można powiedzieć, że Polacy zadomowili się tutaj jak pszczoły w ulu. Henryk myli przeciwników, zagranie jednak do Bąka, ten oddaje strzał z główki, no i w końcu 65. minuta doprowadza do remisu za sprawą wspaniałego strzału Bąka w polu karnym z rzutu rożnego. Popatrzmy jeszcze raz na powtórkę. Zalewski z dużym spokojem, Henryk grający w twistera z przeciwnikami, no i Bąk, który wyskakuje do piłki, zupełnie nic nie robiąc sobie z asysty z jednego z zawodników Holandii. No i golkiper holenderski, który jedyne co mógł to zainterweniować, ale niestety nieskutecznie, chociaż tak naprawdę był bardzo bliski przebicia piłki nad poprzeczką. 1-1. Miejmy nadzieję, że teraz Polska uwierzy w siebie i zacznie zdobywać przewagę, którą ma przynajmniej na chwilę obecną liczebności na boisku. No i jeszcze, jak widzimy, fenomenalna zmiana Probierza, który natychmiast zdjął z boiska Bąka, tak jakby chciał, aby więcej taka sytuacja nie powtórzyła się w polu karnym Holendrów. Nie oceniam, a jedyne co mogę powiedzieć, że tam, gdzie Henryk Rdzawy nie może, tam po prostu Bąka pośle. Zalewski zagrywa do Henryka Rdzawego, ten ma przed sobą jednak rywala, postanawia zwolnić z akcją oraz ostatecznie prostopadle zagrać do Mateusza Gotówki. Ten wypatruje Białka, Białek przed polem karnym zostawia piłkę Henrykowi, ten wpada w pole karne, oddaje strzał bez zastanowienia. No i w 71 minucie nasz polski napastnik zdobywa bramkę na 2-1, a to oznacza, że polska reprezentacja prowadzi z Holandią w końcu po bardzo szybkiej i w pełni zespołowej akcji, gdzie wykończenie swojego strzału znalazł Henryk Rdzawy. Zobaczmy jeszcze raz, idealnie posłana piłka w biegu do Henryka, a ten po prostu spojrzał, przymierzył, oddał strzał dosłownie w linii prostej, nie było tu żadnej finezji, kurtuazji czy innych on. Po prostu strzał, można powiedzieć, że z czuba, no i golkiper bez szans. 2-1, teraz Holandia będzie musiała włączyć szósty bieg, aby jak najszybciej nadrobić stratę do Polaków, jeżeli oczywiście marzą o tym, by awansować do półfinałów. Dallinga nieudolnie, Mateusz Gotówka od razu wybija piłkę w kierunku Henryka, ten spokojnie główką zgrywa do Kamińskiego. Kamiński bez zastanowienia do Białka, Białek od razu do Henryka, ten ma przed sobą tylko golkipera, zobaczmy, Polak znów w polu karnym oddaje strzał. Nie mogło być inaczej, nie ten zawodnik i nie te warunki w polu karnym. 3-1, Henryk Rdzawy pewnie podwyższa prowadzenie, tym samym pomału przekreślając szansę Holandii na awans do kolejnej rundy tego pucharu, no bo nie zapominajmy, ich jest 10, nas jest 11, no i to tam na pewno jakoś trzeba przeliczyć rachunek prawdopodobieństwa i wyjdzie, że Polska musi awansować. Oczywiście do końca tego spotkania jeszcze całe 12 minut, miejmy zatem nadzieję, że defensywa nie zdekoncentruje się i będzie nadal powstrzymywać Holendrów na takim samym poziomie jak po stracie pierwszej bramki. Dallinga przechwytuje piłkę, zagrywa do Xaviego, ten natomiast do Gravenbercha, Gravenberch do Frimponga, Grabara wyszedł do piłki niczym dzik w żołędzie, ale pomylił, że las jest nie w tą stronę, no i niestety Frimpong przelobował polskiego bramkarza. Niestety było 3-1, teraz jest 3-2. No i wygląda na to, że ta przewaga topnieje na tyle, że być może Holandia jeszcze w tym spotkaniu zdoła wyrównać. No zwróćmy uwagę, przepiękne, co by nie mówić, taktyczne i techniczne zagranie. Nie do końca wiadomo, co Grabara miał na celu, wybiegając z bramki. Jak widzimy, kibice byli zdziwieni, na koniec załamani. Nikt nie spodziewał się, że ten lob naprawdę dojdzie do skutku. Niestety, póki co oczywiście 3-2, czyli tylko jedna bramka przewagi, ale nadal biało-czerwoni, jakby na to nie patrzeć, prowadzą, a jest to, jak widzimy, pierwsza bramka Frimponga, zatem kto wie, jak potoczą się losy tego spotkania, jeżeli ten zawodnik dostanie zaraz skrzydeł.
Niepokojąca końcówka, jak widzimy, Simons prowadzi futbolówkę, jest na wysokości pola karnego, zagrywa do Gravenbercha, ten zostawia Frankiemu de Jongowi, no i niestety 87. minuta przynosi wyrównanie w tym spotkaniu, 3-1 prowadzili biało-czerwoni, ale jak widzimy, Holandia zdołała podnieść się z kolan i wyrównuje w samej końcówce tego meczu, co raczej sprawia wrażenie, że będziemy świadkami jeszcze dogrywki. No, chyba że za chwilę ktoś zdoła podać na tyle dobrze do Henryka, że ten wykończy akcję przed upływem regulaminowego czasu gry. Póki co Holandia po przepięknej akcji i jeszcze piękniejszym strzale Frankiego de Jonga wyrównuje w tym spotkaniu. No i na zegarach mamy 3-3. Grabara nie wiedział, co ma zrobić, więc wystawił ręce, ale i tak, i tak nie sięgnął futbolówki. Probierz niezadowolony, kibice podzieleni, 3-3 jak widzimy. No i jeszcze chwila na zakończenie tego meczu. Być może biało-czerwonym uda się jeszcze coś wskórać. A przypominam, bo nie możemy o tym zapomnieć, że Holendrzy grają o jednego zawodnika mniej. Zamieszanie pod polem karnym, Moder przechwytuje futbolówkę, zagrywają do Henryka, Henryk oddaje strzał zza pola karnego, no wszyscy widzieli już piłkę w siatce, ale niestety Verbruggen okazał się być na tyle sprytny, że zatrzymał uderzenie Polaka. Jeszcze szansa z rzutu rożnego dosłownie na ostatnie sekundy drugiej połowy tego spotkania. Za chwilę Zalewski będzie wrzucał piłkę, być może na głowę do Henryka. Jak widzimy, ten próbuje znaleźć sobie wolną pozycję, zagranie na Henka, ten strzela z główki, ale niestety piłka pomimo tego, że fenomenalnie zmierzała w kierunku bramki, wpada wprost na rękawice dobrze rzucającego się golkipera Holandii. Jeszcze raz zobaczmy tą powtórkę, fenomenalnie wysoko wyszedł Henryk, ale niestety uderzenie zostało sprytnie przewidziane przez golkipera Holandii. No i jeszcze na chwilę koniec, jeszcze jedna szansa, znów dośrodkowanie na Henka, ale tym razem zbyt głęboko. No i Verbruggen łapie piłkę bez najmniejszego problemu. Koniec drugiej połowy, a to oznacza, że przed nami 30 minut dogrywki. Moder podaje do Kamińskiego, wszyscy ruszają do przodu, zobaczmy, Heniek wciska się między dwóch zawodników, prosi o podanie górą, dostaje je, ale tylko i wyłącznie gdyby miał siły, dobiegłby do piłki. A tak bez problemu golkiper Holandii łapie piłkę, no ale cóż, pomysł był dobry, wykonanie dobre, tylko trochę sprint nie najlepszy. Jak widzimy, druga połowa przynosi nam zmiany taktyczne w zespole Polski. Wchodzi Arkadiusz Milik, a to oznacza, że nie ma prawa nic pójść nie tak i raczej ten mecz wygramy. Pod warunkiem oczywiście, że po 30 sekundach nie złapie kontuzji. Timber wyprowadza piłkę z własnej połowy, Gravenberch niestety traci piłkę, Kamiński zagrywa do Frankowskiego, Frankowski do Białka, Białek piłkę prostopadle do Kamińskiego, Kamiński wypatruje Henryka, Henryk ma przed sobą tylko golkipera, to musi być bramka i tak też się dzieje. Najlepszy napastnik świata strzela czwartą bramkę dla reprezentacji Polski w tym meczu, a to oznacza, że na chwilę obecną to biało-czerwoni przechodzą do kolejnej rundy Pucharu Europy. No miejmy nadzieję, że to jest ostateczne rozstrzygnięcie w wykonaniu biało-czerwonych, a przede wszystkim Henryka Rdzawego. Jak widzimy, Grabara aż musiał ucałować murawę. No nie ma co się dziwić, wpuścił dzisiaj tyle baboli, że tylko Henryk mógł naprawić tę sytuację, bo przypominam, że to czwarte trafienie dla biało-czerwonych oznacza hat-tricka dla polskiego napastnika. Ćwierćfinały raczej dla Polski, tylko jeszcze przetrzymać te ostatnie 10 minut drugiej połowy dogrywki. Wspaniały, siłowy tym razem strzał, no nie było tutaj wyjścia i jak widzimy, Henryk pełen euforii biegnie w stronę kibiców, cieszyć się razem z nimi, że znów Polska jedną nogą w półfinale. Ósma bramka w czterech meczach, wygląda to naprawdę imponująco. No i teraz Holendrzy będą musieli wymyśleć, co zrobić, aby znów wyrównać w tym spotkaniu. Arek, łowca bramek, zagrywa do Henryka, polski napastnik przed polem karnym prostopadle zagrywa do Szymańskiego, ten strzela, no i niestety słupek, a było tak blisko, aby Polska prowadziła 5-3. No myślę, że to może dać do myślenia holenderskiej defensywie, aby nie wpuszczać Polaków tak blisko swojej bramki, bo inaczej może się to skończyć kolejnym trafieniem, gdyż wbrew stereotypom, które panują w internecie i nie tylko, kondycja polskiej drużyny jest naprawdę dobra. Koniec tego meczu. Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Polska awansuje do półfinałów Euro 2028, a wszystko to tak naprawdę dzięki celności i determinacji Henryka Rdzawego, który w nagrodę otrzymał piłkę Euro. Na ekranach jeszcze wyniki dotychczas rozegranych meczy. Hiszpania 1-0 z Włochami, Anglia 2-0 z Portugalią, no i Polska 4-3 z Holandią. Pozostaje nam jeszcze ćwierćfinałowe starcie Francja-Belgia. Kalendarz przewijamy oczywiście do przodu, no i jak widzimy, rywalem biało-czerwonych niestety będą trójkolorowi z Francji. Jakby na to nie patrzeć, większa presja ciąży na Francuzach, ponieważ my, biało-czerwoni, nie musimy nic nikomu udowadniać. Jak widać w wyjściowej jedenastce oczywiście nie może zabraknąć Henryka, nawet zmartwychwstali Zielińskiego. No i oczywiście na bramce nasz niezawodny Grabara, który w momencie, w którym wpada dużo bramek na naszą korzyść, całuje murawę. Przed nami spotkanie półfinałowe Polska-Francja. Czerki otrzymuje podanie, zagrywa do Mbappe. Mbappe bez zastanowienia uderza na bramkę Grabary, gdyż doskonale wie, że ten z łapaniem nie ma zbyt wiele wspólnego, no ale to Francuz póki co musiał złapać się za głowę. Zobaczmy, wspaniale znalazł sobie miejsce między obrońcami biało-czerwonych. U francuskiego żółwia ninja z celownikiem nie najlepiej i wcale, jak widzimy, nie chodzi tutaj o maskę, gdyż tym razem na twarzy jej nie ma. Czas na odpowiedź Polaków. Bąk zagrywa do Henka, ten bez zastanowienia od razu do Zalewskiego, Zalewski wycofuje do Zielińskiego, Zieliński do Modera. No i zobaczmy, jaka będzie odpowiedź Polaków. Biało-czerwoni zgłaszają nieprzygotowanie w tym ataku, piłka padła łupem Francuzów. Tchouaméni do Hernandeza, ten na wysokości pola karnego z pewnością będzie szukał dośrodkowania. Zagrywa piętką do Llorente, Llorente wystawia piłkę Mbappe, Mbappe strzela, no i przepiękne poświęcenie Piątkowskiego, który doskonale wiedział, że Grabara i tak, i tak piłki nie złapie. Na szczęście zagrożenie zostało szybko oddalone i biało-czerwoni teraz będą próbować zagrozić bramce Francuzów.
Zagranie w pole karne do Saliby, ten nie robi sobie nic z zawodników Polski, nawet z Henryka i jest już przy bocznej linii. Zagrywa w Karbownika, Karbownik jeszcze nieszczęśliwie odbita piłka, bramka była totalnie pusta, można było dobiec, ale Mbappe zaabsorbowany był bliżej nie wiadomo czym. Teraz Moder sprytnie blokuje Salibę, ale ostatecznie Llorente znów w polu karnym naszych rodaków próbuje znaleźć swoich kolegów. Mateusz Gotówka ostatecznie zabiera piłkę, zagrywa do Henryka, Henryk w przód, ale Jules Koundé niestety piłkę znów odbiera. Biało-czerwoni mają problem, ponieważ Mbappe z piłką w polu karnym, no i Grabara w końcu broni i być może zmyje po sobie ten niesmak, który pozostał po meczu z Holandią. Jeśli chodzi o charakterystykę gry defensywnej biało-czerwonych, zauważyłem tutaj pewną prawidłowość, że gdy nie broni bramkarz, to gra defensywa, a gdy nie grają obrońcy, to wtedy Grabara staje na wysokości zadania. Szkoda, że żaden nie potrafi działać wspólnie, bo wtedy moglibyśmy być spokojni nawet o wynik remisowy, jeśli chodzi o ten mecz z Francuzami. Tymczasem Henryk rzucił się teraz do przodu jak hard za królikiem na wyścigach, ale jak widzimy, wypuścił sobie piłkę za dużo. Znów Jules Koundé wycofuje piłkę do bramkarza i Francuzi od linii defensywnej będą mogli znów budować atak. Wysoka piłka w kierunku Henryka, ten zgrywa główką do Zielińskiego. No jak widzimy, nasz polski pomocnik ewidentnie jakby zmartwychwstały, bo sztywny niczym Bela po ścięciu w lesie. Chyba że oheblowana, ale nie będziemy przyglądać się jego nogom. To wtedy nie w lesie, a w tartaku. Tymczasem znów Francuzi próbowali, ale na szczęście piłka wybita i to przez nich samych na rzut z autu. Henryk na początku drugiej połowy, jak widzimy, złapał wiatr w żagle i popędził lewą stroną. Problem polega na tym, że chyba faktycznie dmuchało tylko po tamtej stronie boiska, bo nikt z kolegów nie dobiegł za tą akcją. No i Henryk po prostu oddał piłkę Gusto. Mateusz Gotówka zagrywa do Henryka Rdzawego, który wcześniej poprosił o podanie. Zwróćmy uwagę, Henryk chyba nie ma sił, nie jednak udawał, teraz przyspiesza, może zagrywać do Bąka, decyduje się na samotny rajd, pochłonął wszystkich niczym podatki, no i strzał na bramkę Mike Maignan z problemami, jeszcze wybicie piłki przez Francuzów. Moder z piłką próbował zagrać jeszcze raz do Henryka, ale ostatecznie Mbappe z piłką. Zagranie do Zielińskiego, pojawiają się groźby zdjęcia Henryka z boiska, tymczasem właśnie polski napastnik na wysokości pola karnego będzie decydował się na dośrodkowanie na Modera. Moder strzela, Maignan broni. No nie wiem, co ten probierz próbuje zdjąć Henryka, ale wszyscy znamy jego żarty, nawet Lewandowskiego, który miał 11 kontaktów z piłką i tak trzymał na boisku. Przynajmniej mamy celne strzały, dośrodkowania do innych kolegów, no i próby zdobycia bramki. Póki co jeszcze szansa dla Polaków z rzutu rożnego, futbolówka jednak nie do Henryka, a do Theo, no i niestety tyle z tej akcji. Francuzi wybijają Piątkowski do Henryka, Polak nie widząc szans zagrywa do Karbownika i wybiega na czystą pozycję, natychmiast dostaje piłkę, Henryk w polu karnym zagrywa do Bąka, ale ten wolał chyba przeczytać całą encyklopedię, zanim namyślił się na podanie, no i niestety Jules Koundé z futbolówką.
Polacy w dziesiątce na połowie Francuzów. Zagranie do Henryka przez Piątkowskiego. Zobaczmy, Polak w polu karnym oddaje strzał. No i Maignan z problemami, jeszcze niewiele zabrakło, ale Saliba delikatnie przeszkodził, a Henryk z pewnością swoim cielskiem wbiłby piłkę do bramki. Niestety wygląda na to, że przed nami dogrywka, bowiem w tej chwili wybiła 90. minuta tego spotkania. Pierwsza połowa raczej na przewadze Francuzów, ale druga połowa to zupełnie inne widowisko, gdzie Polacy dosłownie przycisnęli Francuzów, ale zabrakło skuteczności. Jeszcze Bąk próbuje coś wymyśleć, ale jak widzimy utknął na tej encyklopedii. Ostatecznie Moder dotknął piłki, ale sędzia zagwizdał na koniec regulaminowego czasu gry. Oczywiście ten mecz remisem skończyć się nie może i za chwilę dogrywka. Dośrodkowanie Francuzów, Milik wybija piłkę, zwróćmy uwagę, Henryk rusza do futbolówki niczym byk za płachtą. No i teraz będzie pojedynek sprinterski bez problemu, radzi sobie z Gusto. No i pędzi na bramkę Majka Maignan, znów wypuszcza sobie piłkę zbyt daleko, ale myli się drugi obrońca. Henryk na wysokości pola karnego dośrodkowuje totalnie do nikogo, ale Szymański próbuje coś zrobić z tej akcji. Teraz Milik przechwytuje piłkę, być może coś wymyśli, o ile nie potłucze się przy tym zagraniu. Szymański wycofuje do Mateusza Gotówki, dośrodkowanie jeszcze do jednego z naszych napastników, ale ta sytuacja konie jeszcze Henryk z piłką oddaje strzał, Maignan interweniuje, było blisko bramki, ale wciąż nie do pokonania golkiper reprezentacji Francji. Szykuje się niebezpieczna kontra Simakan z futbolówką, który dziś w roli napastnika. Diaby do Nkunku, przerzut do Wahiego. Na szczęście sędzia podnosi chorągiewkę, no bo z tej sytuacji mogłaby wpaść bramka dla Francuzów. Jednak Wahi przez to, że dopiero zameldował się na boisku, nie ogarnął jeszcze, że trzeba pilnować offside'ów. No i jak widzimy, pali nieziemsko. Szansa na kontrę dla Polaków, zagranie Frankowskiego do Henka, ale ten nie ma już sił na sprinty. Zagrywa do Zalewskiego, z powrotem Szymański, Szymański doskonale do Henryka, który zwiódł obrońców, ma przed sobą tylko francuskiego golkipera, strzał, no i to nie mogło skończyć się inaczej. To musiała być bramka dla reprezentacji Polski. Gdy piłkę trzyma numer 44 na koszulce, no to w takich sytuacjach sam na sam to musi być bramka. No i w tym momencie polski napastnik Henryk Rdzawy daje szansę naszej reprezentacji na awans do finału Euro 2028. 115 minuta z pewnością Francuzów nie będzie cieszyła na bardzo długo. Henryk Rdzawy w 116 minucie się okazuje strzela swoją dziewiątą bramkę na tym turnieju, no i w ten sposób przybliża naszych rodaków do awansu do finału. A przypominam, że Probierz coś tam z bocznej linii machał wskazującym palcem na zejście Henryka. Wahi próbuje ruszyć z futbolówką, ale sędzia kończy ten mecz po 120 minutach spotkania Polska-Francja. Znamy zwycięstwo i ku zdziwieniu wszystkich to Polacy pokonują Francuzów. Henryk Rdzawy udowadnia, że jest naprawdę numerem jeden, jeśli chodzi o piłkarzy w Europie. No i w tym momencie to jego zasługa, że biało-czerwoni awansują do następnej rundy. Pomimo braku sił zdobył się na sprint, strzał, no i pokonanie Mike'a Maignan, który dziś okazywał się być nie do pokonania. Biało-czerwoni zatem oczekują na swojego rywala w finale Euro 2028.
A żeby zbudować napięcie niczym w modzie na sukces odcinku 7594, widzimy, że finał, jaki odbędzie się pomiędzy Polską a Anglią, zobaczymy w następnym odcinku. Ale nie bójcie się, oszczędzę wam przypomnienia tego, co działo się w tym na początku następnego. Zatem jeżeli ten epizod wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo jak zawsze zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, jak poradzi sobie reprezentacja Polski w alternatywnej rzeczywistości na EURO 2028, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka Polski i Anglii na jednym boisku. To tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!